Wyjazd na ptaki do Puszczy Białowieskiej odbył się w dniach 8-10 maja i był możliwy dzięki wsparciu patronów kanału za pośrednictwem serwisu Patronite. Serdecznie Państwu dziękuję. Dzień dobry. 9 maja, kilka minut po szóstej. Jesteśmy w Puszczy Białowieskiej na szlaku Żebra Żubra, tak on się nazywa, taka fajna kładka przez las olsowy. Idziemy sobie nagrywać głosy ptaków. Przyjechaliśmy wczoraj wieczorem. W nocy jeszcze poszliśmy sobie posłuchać sów, bo wydawało się, że będzie fajna noc, ale niestety szału nie było. Sóweczki troszeczkę szalały, bo słyszeliśmy trzy z jednego miejsca w nocy, tak przy zachodzie słońca. Gdzieś raz się odezwała włochatka, gdzieś raz odezwał się puszczyk i to wszystko. Widocznie jakoś coś w tej nocy nie podpasowało. Troszeczkę wiał wiatr, może dlatego. Może dlatego im nie pasowało. Natomiast teraz jesteśmy tutaj właśnie na żebrach żubra i nasłuchuję. Ptaka, którego chciałbym bardzo nagrać, to muchołówka białoszyja. I być może już pierwszą słyszę, ale daleko. Tak, jest muchołówka białoszyja, ale daleko. Tak jest. I tam jej nic nie zrobię, bo tam się wejść nie da. Jest na pewno muchołówka białoszyja, więc jesteśmy w dobrym miejscu. Ale może jakąś trafimy jeszcze gdzieś dalej. Więc bardzo cieszę, że już jest na wejściu. W Puszczy Białowieskiej chyba jest najwięcej muchołówek białoszyich w Polsce. U nas na Pomorzu pojawia się w Parku Oliwskim raz do roku. Rzadko. I trzeba mieć farta. To są pewnie ptaki, które lecą gdzieś na Gotlandię. Nie, ona jest na tyle blisko, że chyba podejmę próbę. Ptaków śpiewa mniej niż na Biebrzy, niż przy Biebrzańskim Parku, ale to też może być kwestia dnia. Było zimno w nocy, druga noc z rzędu było bardzo zimno i może dlatego. Ale dobra. Ma to też pewne zalety, bo śpiewa ich mniej, to łatwiej wychwycić tego osobnika z tła, o którego nam chodzi. Dobra, spróbujmy tą muchołówkę białoszyją. O, dalej słyszę następną.
No i udało się nagrać muchołówkę białoszyją. Nie jest może idealnie, bo tutaj jest blisko trasa asfaltowa i teraz rano całe zaopatrzenie tędy jeździ, więc co chwilę jeździ samochód. Mamy lepsze miejsca, trochę dalej jeszcze od Białowieskiego Parku Narodowego. W środku właściwie puszczy między Hajnówką a Białowieżą. Tam potrafi być naprawdę cicho i tam będziemy też działać. Natomiast nie byłem pewien, czy tam znajdziemy muchołówkę białoszyją, a tutaj się jej spodziewałem, więc jest. Można zadać pytanie, dlaczego ten ptak jest taki rzadki, dlaczego nie ma go w wielu miejscach w naszym kraju, dlaczego tylko Puszcza Białowieska. Ja go w tym roku miałem szczęście spotkać w Puszczy Niepołomickiej. Sprawa jest prosta. Jest to ptak, który jest związany z grądem, czyli z takim typem lasu, gdzie główną składową drzewostanu stanowi grab. A grab jest generalnie nielubiany jako mało przydatne drzewo, więc często jest traktowane jako leśny chwast. Stąd nie ma grabów w wielu miejscach. Kiedyś było inaczej. Teraz graby ostały się w takiej dużej liczbie w niewielu lasach. No i sprawa jest prosta. Nie ma grądów, nie ma muchołówek białoszyich. Ptaki są związane z charakterystycznym siedliskiem i tyle. Więc to jest ta przyczyna. Na Pomorzu się pojawiają ptaki, które są przelotne. Być może są ptaki, które lecą po prostu sobie gdzieś na Gotlandię, bo tam muchołówka białoszyja występuje jak najbardziej. Ale piękny dąb. Zobaczcie. Kamera chyba tego nie odda, ale te dęby, jakie tutaj są, są naprawdę niektóre imponujące. Takie same można było zobaczyć w części chronionej Białowieskiego Parku Narodowego. Tak samo jak tam, tutaj też jest drzewo zostawione do rozpadu. Ale tutaj dąb, patrzcie się, wyłamał. Wyłamany konar. I tak powstaje kiedyś naturalna dziupla. Potężny dąb, potężny dąb. I leży tutaj też pełno tego martwego drewna. I jest niezły klimat. Włączyło mi się wspomaganie nagrywania w warunkach słabego oświetlenia. Więc tak to jest tu dosyć ciemno, ale jest klimat. No szkoda, że słychać ciągle gdzieś człowieka, no ale nie da się mieć wszystkiego. Ale jest pięknie, przemieszczamy się powolutku i napawamy się tym, bo to fajny jest widok. Takiego lasu się nieczęsto widzi.
I ja jesteśmy poza terenem Parku Narodowego, którego w tym roku nie zamierzamy odwiedzać, bo jesteśmy obok. On stanowi tylko małą część puszczy, a puszcza sama w sobie jest super i można ją sobie bez żadnego problemu i bez żadnych zezwoleń zwiedzać. O ile wchodzimy po wyznaczonych ścieżkach i po drogach, bo w wielu miejscach jest zakaz wstępu do lasu, no zresztą ciężko byłoby tam wejść, bo rzeczywiście tych drzew i powalonych świerków leży masa. Wiele też stoi i trzeszczą, w każdej chwili mogą polecieć. Stąd są te zakazy. Udało mi się nagrać albo rodzinkę, albo kilka grubodziobów. To jest taki cykanie, dosyć taki metaliczny dźwięk. I wcale niełatwo jest go nagrać. Natomiast te tak cykały intensywnie, nie wiem czemu, może się ganiają, być może jest to jakaś rodzinka karmiąca się, nie mam pojęcia. Ale cieszę się bardzo, bo wcale nie tak łatwo jest nagrać grubodzioba. To jest jednak ptak, który okej, przy karmniku się pojawia, ale w lesie tak potrafi być dosyć jednak skryty. Specjalnie nie śpiewa, tylko właśnie takie cykanie wydaje. I potem go można poznać. Zależało mi, żeby mieć to nagranie, bo podobny jest ten dźwięk do chociażby muchówki szarej. No muchówki szarej jeszcze nie słyszałem tutaj. Więc posłuchajcie, jak cykają grubodzioby. Takie cyk, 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 dosyć metaliczne takie cykanie. Zniczek nagrany. Zniczek nagrany. Idziemy dalej. Nie nagrywam tu koncertu, bo jednak co jakiś czas coś jedzie i słychać. Spróbujemy jutro w innej części puszczy, też będzie fajnie. O, teraz jakiś alarm na drapieżnika z powietrza, albo sóweczka odezwała się głosem przydziuplowym. To też możliwe. Nie słyszeliśmy z rana, ale też nie udało nam się tak rano zebrać. Jednak kilka dni wstawania o świcie robi to, że dajemy sobie tą godzinę więcej do spania, bo jest ciężko, zwłaszcza że chodziliśmy jeszcze w nocy i to robi swoje. To robi swoje. Trzeba się jakoś przestawić i tu skoncentrować się przede wszystkim na porankach. Jak na razie muchówki białoszyje były. Te trzy, które były i były tylko przy parkingu, ale też las się troszeczkę zmienił. Ale to jest wielki klon.
No podobno pod klonem nie należy stać za długo, zwłaszcza takim dużym, bo nie wiadomo kiedy trzaśnie. W każdym razie, no rzeczywiście, muchołówek białoszyich były 3 na wejściu. Nie udało mi się na razie sfilmować. Jeszcze będę podejmował próby Coolpixem. Nie jest łatwo, bo jest dużo liści. Idziemy dalej. Tu się las troszeczkę zmienił, może dlatego ich nie ma. Ale i tak jest super, naprawdę. Jeśli chodzi o aktywność komarów, to teraz nie, ale jest zimno. Natomiast wieczorem i po południu mam wrażenie, że była chwilami wyższa niż na Biebrzy. Zresztą pan Kłosowski mnie przed tym przestrzegał, że w Białowieży może być więcej komarów niż nad Biebrzą. I chyba miał rację. No i dotarliśmy do takiego miejsca, gdzie całe dno lasu kwitnie na biało i jest to czosnek niedźwiedzi. Pięknie, pięknie. Oczywiście tutaj na pewno zrywać go nie wolno, ale jest super. U nas na północy nie występuje. Całe dno lasu jest taką pierzynką, niczym śniegiem. To są kwiaty czosnku niedźwiedziego. Wypas. Naprawdę super. Tak, w miejscu, gdzie są olchy, tutaj trochę świerków, to tutaj nie ma tej muchołówki białoszyjej, no ale to jest właśnie siedlisko już inne, tutaj nie bardzo odpowiada. Tu widać, że świerki mają się dobrze, przetrwały. Pewnie dlatego, że jest tu bardziej mokro, bo problem z całym kornikiem bierze się stąd, że on włazi do osłabionego świerka suszą i wtedy potrafi robić pogrom. Natomiast wszędzie tam, gdzie widać, że jest trochę więcej wilgoci, te świerki wyglądają dobrze i wyglądają na nietknięte. No i namierzyłem kolejną muchołówkę białoszyją. Tym razem udało się ją zobaczyć. Nie było blisko, bo jest to z 50 metrów, może 40. Udało się troszeczkę pofilmować. No, Coolpixem wiadomo, będzie się trząsło. I kilka fotek pamiątkowych zrobić, takich bardziej niż ładnych, to przynajmniej pamiątkowych zdjęć. Jest muchołówka białoszyja z Puszczy Białowieskiej. Teraz się przesiadła troszeczkę głębiej. Ja poczekam, aż wróci z powrotem na ten ulubiony słupek, z którego tak pięknie śpiewa, i spróbuję ją jeszcze ponagrywać, bo tutaj też jest fajnie, nie ma za dużo tła i da się ją z tej odległości spokojnie tym mikrofonem uchwycić. Na razie przestała śpiewać, ale cierpliwie poczekam, bo to terytorium tutaj jest i trzeba poczekać. Nie chcę współpracować, trudno, idziemy dalej. Nie mam pojęcia, jak jest długi ten szlak. Niedługi, coś 2 coś kilometra. Pewnie Wam wyświetlam prawdziwą wartość, ale przemieścimy się dalej, spróbujemy jeszcze dalej. No to jest, na tym szlaku jest to czwarta muchówka białoszyja. Pierwsza, którą się udało porządnie zobaczyć i sfotografować.
No to szósta i siódma muchołówka białoszyja. Jedną udało się ładnie nagrać, drugą mniej ładnie sfotografować. Ale są. Czyli już 7. Zobaczymy, ile będzie ich do końca. Jeśli mnie ucho nie zwiodło, to słyszałem dzięcioła trójpalczastego. Oczywiście Puszcza Białowieska to ciągle jedno z najlepszych miejsc, żeby go zobaczyć. W górach pewnie jest łatwiej. Ale tak. Chyba tak. Głosy dzięciołów nie są proste do odróżnienia, ale akurat dzięcioł duży i trójpalczasty są inne. Czekajcie, coś leci. No i niestety nie jest to dzięcioł trójpalczasty, ale jest inny dzięcioł, który się podobnie odzywa i jest to dzięcioł białogrzbiety. Też jeden z najrzadszych naszych dzięciołów i ten sobie żerował przy ziemi i się udało go nagrać. Tutaj usiadł na gałęzi. Kilka zdjęć zrobiłem, nie wiem, jest ciemno, więc pewnie jakość nie będzie najlepsza. Ale widzę, że on żeruje, lata do dziupli i z powrotem i tu żeruje. I co chwilę przy tym żerowaniu się odzywa, więc próbuję go nagrać. Głos białogrzbieta mieć nagrany to super. Dzięcioła dużego już mam nagranego dzisiaj z tej trasy, więc będzie można sobie porównać dzięcioła dużego i dzięcioła białogrzbietego. Nie mam pojęcia, jak te fotki wyszły, ale no wypas, po prostu petarda. No i słuchajcie, sam nie wierzę, w co się stało. Ten dzięcioł przyleciał i zaczął rozkuwać pieniek tuż koło mnie. Nie dość, że nagrałem jego głos, bo i dobrze dosyć, bo on cały czas kując się odzywał. Zrobiłem mu film Eagle Pixem i udało mi się nawet R7 wyciągnąć. To nie było łatwe, bo jak ja to muszę to wszystko zdjąć, ja jestem zaplątany jak ryba w sieci. Ale i tak się udało. Natomiast od razu rzuciło mi się w oczy to, że ten ptak żeruje na martwym drewnie. I dzięki temu, że tego drewna martwego, leżącego, tych pniaków jest tutaj dużo, no to on nie ma problemu. Co chwilę trochę mu zajęło wydziobanie tutaj. Tu dziobał. Ten pieniek. O, tu. I wypracowanie tego zajęło mu z dobre, no nie wiem, ze 4 minuty, może 5. I wyjął z tego taką larwę wielką. I za chwilę sobie przyleciał na innym martwym drzewie żerować. No i bez tego martwego drewna, gdyby tu tego tyle nie było, no to nie byłoby miejsca dla tego ptaka. On potrzebuje po prostu martwego drewna, bo z niego wyciąga sobie pokarm. To jest jeden z naszych najrzadszych dzięciołów. Myślę, że po trójpalczastym zaraz następny.
Więc tak to. Naprawdę świetne, świetne, świetne ujęcia, nagrania. I słuchajcie, wystarczy się zatrzymać. Żadnego wabienia, żadnego niczego. Po prostu cierpliwie iść, nasłuchiwać, znaleźć miejsce i stać na ścieżce. Nie trzeba było schodzić ze ścieżki. Wystarczyło ze szlaku normalnie po prostu cierpliwie iść. My idziemy bardzo powoli ten szlak i wszystkim polecam tak samo się nim poruszać, bo naprawdę można masę rzeczy przeoczyć, jeśli będziemy szybko szli. I dotarliśmy do końca szlaku Żebra Żubra, właściwie ścieżka edukacyjna, tak to się tutaj ładnie nazywa. Szlak ma długość 2 km 700 metrów i myśmy to szli prawie 3 godziny. Powoluteńku, powoluteńku zatrzymując się i jest super. I teraz będziemy wracać tą samą drogą, bo z tamtej strony jest parking, tutaj jesteśmy w środku lasu. Tutaj nieopodal jest pokazowa zagroda żubrów, ale my akurat żubrami dzisiaj zainteresowani nie jesteśmy. Nawet w lodówce nie mamy żubrów żadnych, więc idziemy z powrotem i zobaczymy, może coś jeszcze będzie. No, fajnie byłoby trójpalczaka jeszcze zobaczyć. Znowu się odzywał któryś z tych dzięciołów niedużych. Niestety za daleko, żeby go dokładnie, dokładnie wypatrzeć, więc zobaczymy. Podsumujmy sobie muchołówki, jakie udało się spotkać, bo postanowiłem wszystkie policzyć. Więc tak, była jedna muchołówka żałobna, jeden śpiewający samiec, dwie muchołówki małe i 15 samców muchołówki białoszyjej. 15 samców, więc jak ktoś chce zobaczyć muchołówkę białoszyją, proszę bardzo, żebra, żubra, zapraszamy.
Tu śpiewa 16, ale to jest poza ścieżką, więc się nie liczy. To 15, tak? Nie 16. Ta 16 się nie liczy, ona jest poza ścieżką dydaktyczną żebra żubra, więc no nie można jej tutaj traktować tak samo. Zatrzymaliśmy się przy wieży widokowej, a tutaj śpiewa sobie na parkingu, właściwie przy parkingu w krzaku strumieniówka, czyli bliska kuzynka brzęczki i świerszczaka. Zatem mam komplet gatunków rodzaju Locustella występujący w Polsce, lęgowy, więc fajnie. Oczywiście nie udało się zrobić jej zdjęcia, bo to nie jest takie proste. Siedzi w gęstym krzaku i sobie tutaj odzywa się. Nie mam żadnego zdjęcia strumieniówki, ale zobaczcie, w jakim siedlisku ona sobie śpiewa. Z wieży mamy piękny widok na łąki, a te drzewa to już Białowieski Park Narodowy. Tam już wchodzić nie wolno poza szlakami. Z wieży specjalne ptaków dużo nie widać. To jest dobre miejsce, żeby sobie jakieś drapoli wypatrywać. No ale my niestety nie mamy na to czasu. Musimy śmigać do mechanika. Za to świerszcze ładnie cykają, więc chyba wrócę po mikrofon i je nagram. I tak oto żegnam się z Wami spod tablicy informacyjnej o ścieżce edukacyjnej Żebra Żubra. My wracamy tą samą drogą i teraz już nie będę nagrywał, bo bateria mi się kończy, a jeszcze może gdzieś dzisiaj pójdziemy. W tym odcinku z Żeber Żubra to już wszystko. Dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Ptasiej Strefy. Cześć!